Dzień dobry, dobry wieczór wszystkim. Otóż w tym filmie pokażę podstawowe elementy w menu programu Word. Jest to pierwszy z filmów poświęconych właśnie temu programowi. Ja mam teraz najnowszą wersję Worda. Jest to oczywiście element pakietu Microsoft Office trzysta sześćdziesiąt pięć i po kolei mamy w menu następujące elementy. W menu plik mamy oczywiście polecenia zapisz oraz zapisz jako. Mamy też możliwość wydrukowania dokumentu bądź też udostępnienia innym osobom, które korzystać będą z tego pliku Wordowego. Co ciekawsze, z menu plik mamy dostęp do opcji. W opcjach znajdują się wszystkie elementy, wszystkie rzeczy związane z ustawieniami programu, o których będę mówił rzeczywiście później. Po narzę-, po menu plik mamy tak zwane narzędzia główne, gdzie jest to zakładka, w której znajdziecie wszystkie najważniejsze, najczęściej wykorzystywane elementy. I jako użytkownik Worda na pewno będziemy korzystać przede wszystkim ze schowka i malarza formatów. Będziemy korzystać z formatowania, czyli zmiany czcionki, formatowania akapitu, bądź też gotowych styli, style między innymi do e, na przykład utworzenia spisu treści. I po prawej stronie znajdziemy coś takiego na przykład jak dyktafon e, i, co ciekawe, możliwość transkrypcji na przykład filmów YouTube'owych do, do tekstu, o czym będzie kiedyś później. Na zakładce wstążki wstawianie znajdziecie między innymi możliwość wstawienia pustej strony. Z tego miejsca tak naprawdę ciekawe jest wstawienie tabeli, narysowanie tabeli, bądź też na przykład przekształcenie tabeli z tekstu na, na tabelę w Wordzie. Oprócz elementu typu tabela macie do dyspozycji możliwość wstawienia obrazu, jest możliwość wstawienia na przykład komentarza, ewentualnie zarządzania nagłówkiem i stopką, na przykład chociażby edycja, bądź też dodanie numeru strony. Oprócz wstawiania elementów dokumentu Wordowego macie możliwość rysowania na bieżąco. Osobiście tego nie lubię, natomiast jeżeli ktoś rzeczywiście korzysta z takiego narzędzia, to bezpośrednio w dokumencie bądź też w prezentacji PowerPointowej możecie po prostu z tego korzystać. Po kliknięciu i ponownym kliknięciu tej właśnie ikony, bądź też Escape'a bardziej, możecie wyłączyć ten element. Na zakładce projektowanie z ciekawszych rzeczy jest możliwość wybrania motywu strony, motywu waszego dokumentu, czyli patrz, możliwość szybkiego jego sformatowania. Po wybraniu takiego motywu jest możliwość zmiany kolorystyki czcionki, bądź też samej czcionki, którą chcecie używać w tym właśnie dokumencie Wordowym.
Na zakładce Układ to między innymi jest możliwość zarządzania chociażby rozmiarem strony, orientacją strony, możliwość ustawiania marginesów, no chyba że macie standardowe marginesy, natomiast z ciekawszych rzeczy jak najbardziej możliwość ustawiania tekstu w dwóch lub trzech kolumnach, co też pokażę kiedyś właśnie na tym kanale. Na zakładce odwołania to między innymi wszędobylski spis treści. Spis treści działa na nagłówkach formatowania treści. Jak najbardziej w tym miejscu możecie go wstawiać. Ja go tak wstawiłem i w tym miejscu też możemy takim spisem treści zarządzać. Oprócz wstawienia spisu treści na zakładce odwołania mamy możliwość wstawienia przypisu dolnego. Przypis dolny to nic innego, tylko na dole strony do tekstu po prostu jakieś odwołanie. Podobnie możemy wstawić przypis końcowy na końcu tego dokumentu. Zakładka odwołania też daje możliwość zarządza-, wstawiania i zarządzania cytatami. Jak widać, jest możliwość taka właśnie w dokumentach Wordowych i najczęściej też wykorzystywany z tego miejsca to nic innego, tylko wstawienie spisu ilustracji, jeżeli potrzebujecie taki spis mieć w waszym dokumencie. Zakładka korespondencja to nic innego, tylko korespondencja seryjna, która polega na tym, że na przykład mamy bazę danych w Excelu, mamy dokument Wordowy i na bazie tych dwóch elementów chcemy wysłać chociażby listy do naszych klientów, petentów, bądź też po prostu zaadresować koperty. Zakładka recenzja to nic innego, tylko między innymi sprawdzenie pisowni i gramatyki, to między innymi statystyka wyrazów w tymże właśnie dokumencie, jeżeli pracujecie na, na przykład na dokumencie, za którym Wam płacą. I uwaga, ciekawa opcja, która mówi, na, mówi czytaj na głos, który właśnie to narzędzie przeczyta ten Wasz dokument, na przykład przed wystąpieniem, chcecie posłuchać, jak to będzie brzmiało i tak dalej, i tak dalej. Z ciekawszych rzeczy w tymże miejscu jest między innymi możliwość przetłumaczenia dokumentu, możliwość też ustawienia preferencji językowych dokumentów. Jak widać, recenzja to także chociażby wspólna praca nad dokumentem. Jeżeli są jakieś zmiany wprowadzone przez inne osoby, macie możliwość zaakceptowania tych zmian w Wordzie, o czym też będzie mowa kiedyś później. Zakładka widok to nic innego, tylko możliwość przełączenia się na konkretny z widoków. Mamy tu do, do dyspozycji układ wydruku bądź po prostu tryb czytania, który jak widać wygląda właśnie w ten sposób. Zamiast korzystać z zakładki widok, możemy tak naprawdę przełączyć się na tryb czytania za pomocą ikon znajdujących się na dole tego właśnie okna programu Word.
Z tego miejsca najczęściej moim zdaniem jest wykorzystywane chociażby polecenie linijka. Jak widać po wstawieniu, po kliknięciu opcji pojawia się dodatkowa linijka. Możecie ją wyłączyć, albowiem jest to tak naprawdę wyłączone na, na starcie domyślnie. Jak chcecie, to też możecie mieć wy, wyświetlone okienko nawigacji, co się przydaje, jeżeli dokument jest dość duży, możecie nawigować po, pomiędzy poszczególnymi elementami dokumentu. I to, co moim zdaniem jest bardzo przydatne, jak najbardziej szybkie przejście do szerokości strony. Jeżeli pracujecie nad dokumentem, można pracować właśnie w ten sposób, wyświetlając go w, na całej szerokości strony. Zakładka pomoc to nic innego, tylko pomoc, ewentualnie możliwość przejścia do szkolenia. I myślę, że na razie wystarczy jako wprowadzenia. Do usłyszenia następnym razem.